Witajcie! Dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę. Sprawdzimy sobie pogodę na jutro. Będzie słonecznie. I nasze szczęście jest neutralne. Jeszcze tak to powiem, na końcu dnia dostałam level drugi w fishingu. Chwileczkę. Okej. Okay. Na końcu dnia dostałam level drugi fishingu. Możemy robić baita dzięki temu. No i oczywiście zobaczyłam informację, że co się dzieje z, mo z moimi roślinkami, no i stało się. Kruk przyszedł i zjadł i odleciał. Niestety nie jesteście w stanie tego zobaczyć, no bo to już się stało po tym, jak zakończyłam nagrywanie. Ale nic straconego. Dzisiaj zaczynamy nowy dzień i kontynuujemy. Pójdziemy sobie na lewo, zbierzemy tutaj, o, widzicie? Dary losu. I to ile? Wiedziałam, że leśna farma będzie dobrym pomysłem. Co będziemy dzisiaj robić? No to tak. Mamy zadanka na parsnipa oczywiście, to nam rośnie. No i żeby poznać ludzi. Social. Tutaj nie znamy mm, dziadków. Jody i Eliota. Natomiast Eliot jest trochę trudnym osobnikiem, jeżeli pada, bo prawdopodobnie nie wyjdzie w ogóle z domu swojego na plaży. Dlatego yy, pójdziemy łowić, myślę. Yy, tylko o, zostawimy wędkę, yy, wędkę. Zostawimy podlewaczkę. Yy, I weźmiemy raczej nic. Chociaż nie, nic nam nie trzeba. Tak. Tutaj mamy dary losu. Ojeju, ile? No co za przepiękny deszczowy dzień. Jestem troszeczkę przeziębiona, to jest końcówka przeziębienia. Mm, katar niestety został jeszcze. Ale jest już okej. Mamy tu zadanko. Mm, to nie będzie problem. Largemouth Bass jest y, u góry do złowienia w bajorku tym dużym. Tak, ja nie grzebię, wy tego nie widzicie. A, mm, no tak. <laughs> Szłam obok, żeby wejść do domu, a nie weszłam. Bo tutaj są dziadkowie, o, jest Alex. Aha, nie zaprosi nas, bo jesteśmy dziewczyną na granie. Co za cham. No właśnie, nie, do, nie doceniłeś mnie.
Cześć pani babciu. Cześć z-, zrzędo George'u. George to najbardziej zrzędliwy starzec, jaki mo-, jakiego można tu spotkać. Bo w sumie jest <laughs> Emily, która jest jedyną starszą osobą oprócz niego. A jeszcze Jody odwiedzimy. Zrobimy to od razu, żeby mieć z głowy. Mhm. O, zmywa naczynia. Jest taka niziutka, że musi mieć stołek. Ojeju. Nigdy się temu nie przyjrzałam zbytnio. Teraz to zauważyłam. Okej. No to wybieramy się nad y, bajorko. Może nazwijmy to bajorem. Mm, niech bajorkiem będzie tu ta, ta część. Ta część yy, obok Wizarda. W lesie w sumie. To jest las. Kwiatuszek. Mogłam zrobić sobie skrzynkę, żeby łatwiej mi było z miejscem, bo tutaj nie jest za ciekawie. Okej, stanę sobie tutaj, na samym rogu i łowimy. Dzisiaj przynieśli nam karpia. Nawet ładnie złowiłam, ale akurat karp nie jest czymś, co można powiedzieć, że jestem dobra. <laughs> Ponieważ karp się w ogóle nie rusza. No brawo. Nie byłam w stanie perfekcyjnie złapać, złapać karpia. O, a jednak to szedł. Widzicie? Niby tak się znam na tym Stardew Valley, a nie jestem w stanie rozróżnić ryby, którą łowię. Oj, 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 cóż to za ryba? No i mamy Largemouth Bassa. Z tego co wiem, tak, Linus chciał Largemouth Bassa. Yy, o, żabka! Ojeju! Żabę, żabuncia! Widzicie, to nie zdarza się za często. Siema. Proszę. Nie ma sprawy. Będziesz miał co jeść. Masz fajne ognisko. Chociaż pada deszcz i pali się ognisko. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, ale to trochę dziwne.
Oczywiście nie będziecie patrzeć na to czekanie na rybki. Nie jest to zbyt ciekawa interakcja. Także na spokojnie to potnę. Jestem ciekawa, jakie bundle będziemy mieć. Tylko to jeszcze nie teraz, to dopiero siódmego się dowiemy. A nawet nie, bo... Oj, bo trzeba będzie się trochę pomęczyć z znalezieniem, a raczej nauczeniem się języka, które Junimo używają. Dajesz, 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 idziemy na perfekta. A. <laughs> Jestem beznadziejnym rybakiem. Bo w sumie wędkarz łowi dla hobby, a rybak łowi, żeby przeżyć. Więc jesteśmy aktualnie rybakiem zamiast farmerem. Tak. Tak wyglądają początki, kochani. Z Caroline nie, rozma- nie rozmawialiśmy. Cholercia. Będzie trzeba się przejść. Myślę, że jak skończy nam się miejsce w ekwipunku, to się przejdziemy, oddamy rybki, zrobimy skrzynkę. Tylko żebym nie zapomniała zrobić tą skrzynkę. No i niestety stało się. Brakuje nam miejsca. Yy, powiemy papa. O, nie spadło, więc jest szansa, że to podniesiemy. Okej. Chodźmy do Caroline. Chyba tak, mamy <laughs> daffodila, nawet dużo. Także nie będzie problemem, aby się z nią podzielić. A nie, ja nie wejdę tam. Oni mają zamknięte w te w środy. Cholercia. No nic. A Caroline raczej w deszcz nie wychodzi, także... A, kurczę. Myślałam, że to Caroline. Jako że się już przeszliśmy, to yy, choę yy, chowamy. Oczywiście nie mamy na skrzynkę, więc trzeba będzie trochę narąbać drewna. Dzisiaj taki spokojniejszy dzień, ponieważ pada. No i niestety energii braknie na łowienie rybek. Chociaż spróbujemy się przejść do lasku i może jakieś spring onion znajdziemy. Zobaczymy. Okej. Okay.
Oczywiście zostawiam sobie parę rybek. To biorę, żeby mieć na, na zaś, jak będzie trzeba na przykład do bundla. Okej, chyba to tyle. Jeszcze siekierka. A, właśnie, musimy iść na, na dół. Zobaczymy, czy zdążymy w sumie dzisiaj połowić, ale postaram się skrzyneczkę postawić razem z rybkami. Tak, właśnie to, co zrobiłam, to ułożyłam sobie w ekwipunku rzeczy. Nie śmiejcie się. <laughs> O nie. O nie. Ja nie wiem, jak to zniszczyć. Sytuacja z poprzedniego odcinka. Cholera. Nie zmądrzałam od poprzedniego, <laughs> od poprzedniego odcinka, nie zmądrzałam ani trochę. Daj no przejście. Cyk, cyk. Jej! Brawo dla mnie! <clears throat> Powoli robi się już ciemno. Na tyle ciemno, że, jest, że będzie niewygodnie trochę dla was do oglądania <laughs> oraz dla mnie do, do widzenia. Co? Nie ma tu żadnych spring onion? No dzisiaj to nie jest zbyt szczęśliwy dzień, wam powiem. Wszystko przeciwko mnie. No nic, nie przejmujmy się i zróbmy to, co trzeba. O! Yy, nie widzieliście tego. Ja jakimś przypadkiem zdobyłam Joja Colę. O, w środę Harvey wychodzi do Stardrop Saloon. Nie wiedziałam. Tak, pamiętajcie, żeby myć rączki, jeżeli się wysmarkacie. Szczególnie w moim przypadku, jak jestem jeszcze chora i niestety mam katar. Harvey chyba wyczuł, że jestem przeziębiona. <laughs> Okej, już jesteśmy przy. I tutaj myślę, że postawimy... O, tutaj, w tym konkretnym miejscu. Zostawimy rybki. To sobie weźmiemy to, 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 to i to. I jeszcze ostatkiem sił. <laughs> Tak naprawdę jeszcze chyba raz uda nam się połowić. Złowimy albo rybkę, albo nie rybkę. Nawet nie chcę się złapać i będziemy musieli wracać do domu. Coś mi się wydaje, że tak będzie. No we, no rybko. Nie wstydź się, hej. Próbowałam.
Będziemy trochę niewyspani, a tak energia jest ważna na początku. No nic, myślałam, że złowimy chociażby jedną rybkę. A tak się nie stało. Chociaż mm, przypadkiem nie mamy levela? Mamy, więc anulowane zostanie nasze pójście późno spać. <laughs> Także spoko. Jesteśmy uratowani. Widzicie, krab pot będziemy mogli zrobić. I nawet jakieś jedzonko, które aktualnie nie jesteśmy w stanie zrobić, ale z czasem to się zmieni. Także dzisiaj nie jest ciekawie. Nie mamy szczęścia. Oj, przeklikałam. No właśnie, Spring Onion, tutaj jest odcinek na ten temat, na tym programie. Mhm, jakaś węd-, wędka nowa od Williego do kupna. Nie mam pieniążków. Tutaj Robin przeprasza za żart o naszym dziadku. Dzisiaj nie pada, więc dzisiaj będziemy musieli podlać. A więc podlewamy. Pamiętajcie, Caroline dzisiaj. Mam nadzieję, że pamiętacie, bo ja już prawie zapomniałam. Właśnie, podlałam to miejsce, a <laughs> nie mam co tam zasadzić. Ale... O, właśnie. Widziałam to wcześniej i teraz to mamy. Co nam się trafi? Chyba to parsnip. Co dzisiaj robimy? No to tak. Weźmy to na wszelki, to na wszelki oraz... Właśnie, Karol. Możemy iść. A czy my nie mamy w ogóle skilla foragi-, foragingu? A nie jest. Coś mi się wydawało, że nie mamy. Ale to tylko moje przypuszczenia. No to tak, dzisiaj jest ten dzień, w którym poznamy Eliota. Tutaj książeczka nam się trafiła. Niestety, nic ciekawego.
Za szybko chciałam wejść do sklepu. <laughs> Ojejku, spieszy mi się, jak widać. Przejdziemy się po koszach na śmieci. Znaczy, wiecie, ja nie grzebię w śmieciach. To samo wypada, jak podchodzę. Mhm. Uwierzcie mi na słowo. Może tutaj jakieś dary losu na plaży się trafią. Zobaczmy. Elliot jeszcze nie wyszedł. Ciekawe, kiedy wyjdzie. <laughs> Odwiedźmy Penny, skoro jest obok. O, nawet kwiatuszek nam się trafił. Czy ta książeczka? Tutaj chodźmy do Caroline i jeszcze raz przejdziemy się w stronę do Elliota. Właśnie, po ile jest tutaj plecaczek? No i dwa tysiące. Toż to fortuna. Okej. Caroline, Caroline. Nie ma Caroline? A może tutaj jest? O, cholercia. No, ludzie nam znikają. Może Caroline poszła do lasu, w sensie tutaj obok parku? Nie ma jej. Ona chyba chodzi też czytać, więc może do biblioteki poszła. Także tak, myślę, że ktokolwiek grał w Stardew Valley <laughs> podziela moją, y, mój ból aktualny. Szukam jednej osoby, sprawdzam, gdzie mniej więcej powinna być. Nie ma jej tam. <laughs> Tu też jej nie ma. Dobra, wyczytałam, że o dwunastej wychodzi ze swojego, um, swojej tak jakby szklarni. O, jest Elliot. Witam cię, Elliotu. Elliocie, przepraszam. Mhm. Give someone a gift. Więc damy komuś prezencik. Nie ma problemu. O, właśnie jest. Nasza zguba. Mamy nawet lepszej jakości kwiatek. Proszę. O, jest. Przynajmniej jedynka. <laughs> Z Pierem pogadamy. Siema, Pier.
O, Abi też wyszła. Czemu nie? Trochę pogadać z miejscowymi. Wie, wiecie jak jest. Trzeba szanować to, co się ma. Jesteśmy tutaj nowi, więc fajnie by było się zapoznać z tutejszymi. O, pieniążki wleciały. To jest to. Tobie też damy prezencik. A czemu nie? Linus to jest spoko gość. Okej. Także łowimy. Chociaż yy, chyba otworzyli na górze wejście, ale nie mamy kilofa, także trochę to mija się z celem. Widzę bąbelki. Ale ufam, że coś mi się tu trafi. Dobra. Jest coś. Bąbelki. Bąbelki. Kurde, trafi. Ach. Nie będę tego komentować. No nie. Nie podoba mi się to. Łowimy w złym miejscu. Widzicie, nie trafiają nam się wyższogwiazdkowe rybki, więc musimy zmienić miejsce, w którym łowimy, bo to jest zależne od miejsca, w którym stoimy i w którym rzucamy wędkę. Także niefortunnie posz- yy, poszłam. Stanęłam w miejscu, w którym jest yy, gorzej. O, widzicie? Rybka. Ładna rybka. Largemouth bass. Złoty, oj. Chociaż wydaje mi się... Y, cholera. <laughs> Nie złowiłam rybci. Wydaje mi się, że kopalnie otwierają to dopiero piątego. Mhm. Przejdźmy się wyżej. Tak, jeszcze nie możemy wejść, jeszcze pan sobie kopie.
Także niestety muszę stwierdzić fakt, że zostaliśmy skazani na łowienie. <laughs> Chociaż ja lubię łowić, natomiast nie jest to nic ciekawego. Ciekawszą rzecz, rzeczą byłoby pójście do jaskini i spotkanie czegoś ciekawszego. A tam zawsze jakaś bijatyka, coś ciekawego wypadnie, coś ciekawego się trafi, jakieś tam w skrzynkach nowe dropy, które są niespodziewane. Jeszcze tak wspomnę o tej skrzynce. Ona stoi w konkretnym miejscu, ponieważ jeżeli by była wyżej na przykład, to ktoś, yy, a raczej tutejsi mogliby to zniszczyć, bo by stanęło na jej drodze. A co by się stało, gdyby zniszczyli skrzynkę? Nic z niej nie wypada. Także tracimy cały lód, który byłby w tej skrzynce, gdyby ona była postawiona gdzieś na przykład w tym miejscu. Bo tutaj na przykład yy, chyba Sebastian dokładniej yy, tutaj staje, żeby zapalić. Tak w sumie malownicze jest, o właśnie idzie. Yy, tak yy, przejście się po to, żeby zapalić w takim dość nietypowym miejscu przy wodzie. Pewnie stoi tutaj, żeby popatrzeć na jakieś żabki. Także jak widzicie, <laughs> gdyby była wyżej, to już by była zniszczona. Myślę, że postaramy się zbierać pieniążki na Red Seeda. Chociaż żeby zdobyć Red Seedy, wszystkie możliwe, i kupić dodatkowo truskawki, jest to naprawdę dosyć duże wyzwanie, ale postaramy się to zrobić. Myślę, że moim planem będzie skupianie się na Rare Seedach, a jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi dokładniej, to jutro, w piątki dokładniej, czyli jutro i w niedzielę przyjeżdża taka pani handlarka, można, możemy ją tak nazwać. Ma swoją jakby karocę, która, która jest pchana przez świnkę. Śmiesznie to wygląda. <laughs> No i ona w wiosnę oraz w lato sprzedaje red seedy, a dokładniej jeden red seed. Chyba może się trafić albo jeden, albo pięć. Natomiast jest to dosyć mała szansa, że się trafi pięć red seedów. No i jeden taki red seed to jeden tysiąc. A jak wiecie, jesteśmy spłukani i potrzebujemy pieniędzy. A jeszcze będziemy kupować red seedy, a jeszcze coś tam, a jeszcze coś. No, czeka nas dużo pracy. Ale nie przejmujemy się.
Myślę, że damy radę, mimo że nie jest łatwo. Także fajnie by było, jakby dzisiaj wzięła rybki do sprzedania. Te najdroższe. Albo ile zmieścimy, tyle weźmiemy. W sumie. Prawdopodobnie ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ze względu na to, że skupiamy się na łowieniu. Natomiast zapewniam, że za niedługo pojawi się kolejny. Ostatnia rybka i do domciu. No dawaj, nie wstydź się, rybcio. I mamy ostatniego karpia. Dobrze. Zobaczymy, ile się da nam wziąć. Okej, świetnie. Zostawimy. W sumie ważne by było, żebyśmy wzięli przynajmniej narzędzia. Także o. O, myślę, że tak. W ten sposób pójdziemy. Oczywiście znowu nie zdążymy na czas, aby mieć pełną energię na jutro. Ale teraz nie sprawdzę, czy skill nam wejdzie. Zobaczymy pod koniec dnia. Sprzedajemy rybeczki. O, proszę. I kończymy. Tak, level czwarty. Super. I ile? O panie. Tyle pieniążków. Ojeju. Jeszcze, jeszcze nawet plecaczek możemy sobie kupić. Teraz stoimy przed trudnym zadaniem. Kupić plecaczek, czy nie mieć na Resida trzecie, w niedzielę. Chociaż dzisiaj jest, znaczy jutro będzie piątek. Więc myślę, że jeżeli nawet kupimy plecaczek, to będziemy w stanie kupić Resida w niedzielę. Także ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnym.